Witam, drogie raczki, to jest czytanie dla Was na miesiąc czerwiec 2025. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za Waszą obecność na kanale, za Waszą aktywność, za lajki, komentarze, subskrypcje, dzielenie się filmami ze swoimi znajomymi, bliskimi. To pięknie poszerza zasięgi, dzięki temu więcej osób ma dostęp do kanału, za co jestem Wam ogromnie wdzięczna. A teraz już czerwiec dla raczka. Energia ogólna dla Was na ten czas. Błogosławiony. Wow, kochani, pięknie. To jest energia, która obiecuje troskę, opiekę, bezpieczeństwo sił wyższych, tak? Cokolwiek się będzie wydarzało w czerwcu, macie tutaj obietnicę, że energie wyższe naprawdę stoją na straży tego, czym się będziecie zajmować. Cokolwiek sobie nie wymyślicie, cokolwiek sobie nie wyobrazicie, będzie miało bardzo silne przełożenie. Zaufaj swojej intuicji, zaufaj swoim marzeniom. Mocno w to wierz i ufaj, że góra wysłuchuje tych próśb i Twoich modlitw i chce Ci w czerwcu pokazać, jak wielka siła manifestacji tkwi właśnie w takim procesie czucia, myślenia na temat rzeczy, które się wydarzają wokół nas. Wokół Ciebie, drogi raku, boskość, miłość, troska, komfort i cuda, po prostu cuda. Dobrze, zobaczmy energię ogólną dla Was na ten czas. Miesiąc czerwiec, energia ogólna dla raczka. Co tu się chce pojawić, wysunąć na plan pierwszy? Zobaczmy. O, księżyc. Wasza energia, kochani. Wasza energia, energia raczka, czyli intuicja, duchowość, inspiracje, właśnie poczucie prowadzenia, tak, przez siły wyższe. Bardzo pięknie się to tutaj przedstawia i to Wam da komfort, bezpieczeństwo. Poczujecie to, że stoicie absolutnie pewnie na nogach, że wszystko wokół Was ma sens, że wszystko przebiega prawidłowo. Mało tego, że jesteście w tym wszystkim wspierani przez te energie wyższe. Zobaczmy Waszą energię w czerwcu.
Zmęczony wojownik tutaj nam się pojawił. I cóż on... <laughs> No właśnie. Jeżeli potrzebujesz chwili odsapu, ty będziesz już trochę zmęczony w czerwcu, ewidentnie, ale nie trać nadziei, nie trać wiary, nie trać swoich marzeń, nie trać zaufania w to, że absolutnie siły wyższe cię prowadzą, bo 9 kielichów, kochani, to są samospełniające się marzenia. Tak? Więc nawet jeżeli będziecie czuli się zmęczeni, przybici, czasami będziecie sobie zadawać pytanie, Boże, czy to warto, czy to ma sens, to w tej karcie macie prośbę, absolutnie tak, to ma sens, to ma sens, zaufaj, uwierz, potrzebujesz chwili do odpoczynku, dobrze, ale za chwilę po prostu otrzep kurz, popraw koronę i ruszaj po swoje, ruszaj po swoje marzenia. Pięknie. Czy energie zewnętrzne będą Wam pomagały, czy przeszkadzały? Zobaczmy. Absolutnie będą Wam pomagały, będą Wam podsuwały różne możliwości. Będziecie stali przed wyborem, co tutaj się wokół mnie dzieje, za co chwycić. Pamiętajcie, dużo będziecie marzyć, fantazjować. O tym też mówi właśnie energia ogólna tego czerwca będzie taka, że będziecie dużo bujać w obłokach, fantazjować, marzyć o celach, o tym, co jest dla Was ważne. Do tego sprzyjają w ogóle energie zewnętrzne. Być może dlatego, że będziecie czuć też tą siłę, która spływać będzie na Was i ten właśnie support, tak? I dzięki temu po prostu, kiedy zaufacie i uwierzycie, to z determinacją ruszycie do przodu, tak? Przy rycerzu mieczy mamy tutaj zero-jedynkowość. On leci na strusiu, on biegnie, on nie... Po prostu na złamanie karku, po to, co jest dla niego najważniejsze, najpiękniejsze i w co wierzy i co chce osiągnąć przede wszystkim. No, pięknie. A zobaczmy, jaka będzie wasze światło w tym czasie. Co tutaj jeszcze wasza dusza chciałaby wam przekazać, jakie informacje. Co będzie dla was ważne? Masz odpowiedzieć na wezwanie, do zrobienia czego wzywa cię twoja dusza. Masz na to odpowiedzieć. Myślę, że mogą się pojawić w czerwcu jakieś okoliczności, które spowodują, że naprawdę możesz być bardzo szczęśliwy tu i teraz. Ale ty będziesz dosyć zmęczony i będziesz się zastanawiał, czy warto, tak? Będziesz się zastanawiał, czy warto, czy to ma sens, czy wystarczy mi sił. No niemniej jednak energie wyższe absolutnie odpowiadają, że masz odpowiedzieć na to wyzwanie. Twoja dusza też tego pragnie.
Nie musisz znać od razu całego planu, nie musisz nawet wiedzieć, dokąd cię zaprowadzi. Masz tylko zrobić pierwszy krok. Masz poczuć determinację do robienia czegoś, tak? Do ruszenia do przodu. Nikt nigdy nie widział tak naprawdę, w co wkracza, nie widział tego planu całkowitego, ale miał nadzieję, wiarę w to, że klocek po klocku od punktu A do punktu B uda się po prostu coś wypracować, coś osiągnąć. I ty jesteś proszony o to, żebyś się odważył, żebyś wkroczył na jakąś nową ścieżkę, żebyś wybrał coś, co masz do zaoferowania tutaj przez wszechświat albo przez kogoś, przez coś, co się pojawi w twoim życiu. <laughs> Bardzo często jest tak, tutaj jest przy opisie tej karty, że im więcej oporu odczuwamy wobec odpowiedzenia na wezwanie duszy, tym bardziej dana rzecz jest zapewne ważna dla właśnie rozwoju twojej duszy. Więc dobrze się zastanówcie, kochani, co to może być, wy będziecie wiedzieć. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Praca, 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 praca i kariera wasza, zobaczmy, na czas czerwca, praca i kariera. Pięknie, siła, moc. No kochani, czujecie się, będziecie się czuć w czerwcu naprawdę pewnie, stabilnie, komfortowo, wzrastająco. No, siła, moc, piękna karta, bardzo silna, mocna karta, jeżeli chodzi o pracę, tak? A co w finansach w takim razie? Paź buław. No właśnie, jakieś nowe możliwości zarabiania tu mogą przyjść do Was. I to takie, które Was rozpalą Waszą ciekawość. Będziecie chcieli w to wkroczyć, będziecie chcieli coś tutaj nowego zachachmęcić. Będziecie czuli, że to jest coś, co Was uhonoruje przede wszystkim i spowoduje, <laughs> że ta korona, którą tutaj sobie poprawiliście po otrzepaniu kurzu, właśnie zabłysła na waszej głowie. Zasiądziecie na tronie jako królowa buław, czyli poczujecie po prostu swoją siłę, moc, tak jak tutaj myślę, że to będzie dotyczyło spraw zarobkowych i finansowych, bo odzyskujecie tutaj dzięki temu naprawdę poczucie własnej wartości, inspiracji, prowadzenia, magii wokół was, czaru, piękna, który będziecie roztaczać. Coś tu pięknie rozkwitnie w finansach, moi drodzy. No dobra, to w takim razie Co tutaj u singli słychać? Zobaczmy. Wow! Dwa kielichy! Tralalala, fajnie. Dwa kielichy dla singli. Kochani, to znaczy, że w czerwcu macie szansę poznać kogoś i bardzo pięknie się zaprzyjaźnić lub też znaleźć partnera, który będzie no, waszym dopełnieniem, tak? Bo w dwóch kielichach mamy naprawdę osoby, dwie, które myślą jednym umysłem, które patrzą jedną parą oczu w tym samym kierunku, których serce bije w tym samym rytmie. To jest piękna relacja, w której nikt nikogo nie wykorzystuje, w której cudownie się dopełniacie i rozumiecie. Wow, single. Ja jeszcze sobie tutaj dopowiem z wrażenia. <laughs> Co tutaj singielki mają? Kochani, przed Wami nowe początki, wzrastanie, zmiana, bardzo, bardzo duża zmiana, uwolnienie. Coś tu nagle zyska niebywały ciężar, taki, w którym Wy poczujecie, że nareszcie zła passa się kończy, pustka wokół Was się kończy. Macie tylko zaufać tej sytuacji, którą napotkacie i temu mężczyźnie czy kobiecie, którą spotkacie, lub sytuację z danym mężczyzną lub kobietą, w którą wkraczacie, bo tu jest coś, bardzo Was prosi o wiarę, o zaufanie, o to, żebyście się nie wycofywali, o to, żebyście ufali, że to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie dla Was. Co w takim razie dla osób w stałych związkach? Zobaczmy. Cesarz. No, Władza, władza, władza. Ktoś kogoś bierze pod buta. Ktoś jest bardzo autorytatywny i wie, no prawdopodobnie ty, Raczku, bierzesz na swoje barki odpowiedzialność za to, co się dzieje w twoim związku. Może nawet nie mówisz o tym głośno, cichutko po swojemu zaprowadzasz swoje zasady i swoje warunki. Może był jakiś bałagan w twoim życiu właśnie emocjonalnym do tej pory. Zobaczmy, co tutaj jeszcze podpowiadają karty z relacji. O, wyskoczyło, to biorę. Co my tu mamy? Pozostań optymistyczny, jeżeli chodzi o twoje miłosne życie. Myśl pozytywnie i miej wiarę, że twoja relacja stanie się cieplejsza, tak?
Może za dużo tutaj jest takiego chłodu, takiego logicznego myślenia, strategii w miłości, tak? Dużo się nie mówi, dużo jest tutaj niedomówień, ktoś przed kimś coś zataja. Za dużo tu jest powagi i takiego serioznego traktowania tej relacji. Takie mam wrażenie. Tu trzeba trochę więcej lekkości, moi drodzy. Być może ty, a być może twój partner coś ukrywa przed tobą, o czymś nie chce mówić i mogą nadejść jakieś szokujące wiadomości, które spowodują no, takie frustracje, tak, w tej relacji. Ale tutaj są wpływy albo zazdrości, albo jakiegoś ego bardzo no zazdrosnego, tak, który się boi o to, żeby to, co ma, żeby to się nie popsuło, żeby ktoś temu nie zagroził. Takie tu widzę jakieś energie dziwne. <laughs> Dobra, zobaczmy, jaka jest dla Was rada, moje kochane raczki. Jaka jest dla Was rada? Rada dla raczków. Jeżeli potrzebujesz pomocy, jeżeli odczuwasz brak, jeżeli czegoś ci brakuje, możesz zawsze poprosić o pomoc, możesz zawsze przyjąć pomoc, bo mamy tutaj brak, 5 pentakli. Jeszcze sobie dopowiem jedną kartę. Paź kielichów. Otwórz swoje serce na to, co niespodziewane. Tak, jakbym tutaj, wiecie co, widziała, daj sobie trochę więcej radości, trochę więcej naiwności, takiej dziecięcej energii. Otwórz się też na to, co może się wydarzyć, bo tutaj się coś wydarza ewidentnie, kochani. Przychodzą jakieś nieprawdopodobne rzeczy, na które wy po prostu jesteście zamknięci. Albo uważacie, że to się wam nie należy, albo że to nie zadziała. Zadziała, zadziała. Przy zaufaniu i wierze mocno w to, co chcecie osiągnąć, przy wyborze takich marzeń, takich celów, które są najbliżej wam osiągalne, tak? Naprawdę możecie zrobić cuda.
Daj sobie troszkę więcej lekkości na ten temat, którym odczuwasz brak. To na pewno. Okej. Jakie będzie wyjście? Mówiłam już o tym? Nie, nie mówiłam. Jakie będzie wyjście z czerwca dla Was? Zobaczmy, jakie energie będą Wam towarzyszyły już pod koniec czerwca. No właśnie, as mieczy, nowe pomysły, nowe idee, wyjaśnienie jakichś sytuacji, które do tej pory były niejasne. Prawda, która się nagle objawi, tak? Taki moment aha, moment oświecenia umysłowego, ale też sytuacyjnego, który wokół Was tutaj może się wytworzyć, tak? Co za tym idzie? No polepszenie Waszych spraw. Wychodzicie na światło, na prostą. Z trudnych sytuacji wychodzicie na wyjaśnienie spraw, wyprostowanie i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo fajnie to wygląda. Energię ogólne jeszcze sprawdzimy. Dwie karty poproszę. Dwie karty. Czemu tutaj jest lęk koło Was? Lęk i spokój. <laughs> Lęk i spokój, kochani. A pod spodem mamy miłość. Pod spodem mamy miłość i komfort. Kochani, jeżeli boicie się nowego związku, nie ma się czego bać. Zaufajcie, że ta sytuacja jest Wam dana naprawdę z góry, tak? I jest błogosławiona, jest zaopiekowana przez energię wyższe. Nie bójcie się. Odzyskacie spokój, odzyskacie pewność. Ważne jest, żeby odważnie w to wkroczyć, żeby przestać się bać, przestać się cykać, <laughs> tak? Tylko odebrać to jako dar, jako niespodziankę, jako coś, co Wam się po prostu spłynie na Was w nagrodę być może za coś. Może właśnie Wasze modlitwy i Wasze prośby zostały wysłuchane i o to proszę. Kochani, to wszystko dla Was. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!